Jadąca rowerem. Czułam się bardzo uniesiona, szczęśliwa, pogodna. Zastanawiałam się, jak można tę rzeczywistość wewnętrzną za pomocą fotografii zobrazować. Czy można sfotografować świat wewnętrzny? Rzeczywistość jest jedna, ale jej postrzeganie znacznie różni się we wnętrzu każdego z nas. Zbudowałam więc moje wnętrze. I właściwie za pomocą fotografii obrazuję tutaj trzy wymiary tej samej rzeczywistości w kolejności jednak od wewnątrz. Pierwszy wymiar to jest właśnie to wnętrze, które jest tutaj symbolicznie taką zamkniętą, zbudowaną przestrzenią, w której jestem i w cały odbiór właśnie tam się odbywa. Nie jestem jednak cała. Jestem raz pół, na drugiej fotografii mam, nie mam jednej ręki, jest już poza tą rzeczywistością, bardziej na zewnątrz. I w taki sposób chciałam pokazać, że ten moment zawierał w sobie jakąś nadrealność. Myślę, że ten gest sztuki tutaj jest bardzo ważny, żeby pokazać może nawet nie jakąś irrealność, ale na pewno nadrealność, jakieś uniesienie. Drugi wymiar to ta rzeczywistość już bardziej zewnętrzna, którą, której doświadczam, którą widzę, którą podziwiam, czyli las. Są zdjęcia lasu, dotykam roweru, który rzeczywiście dotykałam. I ten trzeci wymiar to te małe zdjęcie zawieszone w górnym rogu, obrazujące w jakim, o jaki właściwie moment chodzi. Co jest od wewnątrz sfotografowane. No więc jadę rowerem i wzięłam to zdjęcie w ramkę, żeby pokazać pewnego rodzaju odwrócenie porządku w fotografii. I zawiesiłam je nawet na nitce, żeby pokazać trywialność i to, że właściwie ta fotografia od wewnątrz, przeżywanie świata od wewnątrz jest dużo bardziej istotne. Że fundament odbioru rzeczywistości odbywa się z, z poziomu ludzkiego wnętrza, z ludzkiego serca. Myślę, że jest to bardzo ciekawe odwrócenie porządków w fotografii. Udowodniłam sobie, że można sfotografować ludzkie wnętrze. Nie tylko, tak jak pozornie się wydaje, fotografia jest dokumentacją tego świata zewnętrznego.
No i też fotografia tego momentu wewnętrznego pozwala mi przekazać ten obraz innym. Bardzo lubię to zdjęcie. Myślę, że to w fotografii jest coś nowego.
Też ten moment, że się zastanawiałam, jak mogę pokazać moje wnętrze, jak, które się wydarzyło. Bo nieistotne było to, że to, co ja widzę, nie ta rzeczywistość zewnętrzna, tylko to, co się dzięki tej rzeczywistości dzieje we mnie.
To co Jung nazywał wglądem, tak?
A że ja wglądam. No i ja mówię, muszę to sfotografować, ten wgląd. No i zbudowałam, wpadłam na pomysł, że, że najpierw zbuduję moje wnętrze i odwrócę porządek fotografii. Fotografia jako wiarygodna dokumentacja rzeczywistości została zawieszona trywialnie na nitce, czyli to, co się dzieje, jest pokazane od, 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 od największe jest moje wnętrze, nie? Czyli zbudowałam moje wnętrze. Potem y, jest ten drugi wymiar rzeczywistości, bo aha, i nie jestem w tym momencie stała, no bo trochę doświadczam tej rzeczywistości zewnętrznej, a zarazem chciałam pokazać taki surrealistyczny moment, nie? I drugi wymiar to jest to, co ja doświadczam, czego ja dotykam, co widzę, widziałam las, więc jest zdjęcie lasu, jakiś fragment roweru. No i ta trzecia wymiar to jest ta fotografia, no, też zawieszona na nitce, najbardziej trywialna. Wygląda mi bardzo się podobało i powiedział, że mam zrobić całą, całą wystawę na ten temat, ale to musi czekać, dlatego że to nie jest tak, że ja sobie pomyślałam, że teraz zrobię taniec, nie? Nie, że, że to jest prawda, że ja czekam na ten moment, na tego moment.
No, doświadczenie, oczywiście, że tak.
I to był też taki moment.
No wiem, lubię zrywam, nie?
<laughs>
Wypierdalam.
A to musi być ten moment. I tutaj w fotografii, tutaj tu jest z kolei modlitwa była sfotografowana i był ten moment, nie? Był ten moment, nie wiem, czy udało mi się go oddać tam, dlatego jest zmienione tło. Tu jest ten kub, cube taki w ciemności, dlatego że, że ja zostałam za, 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 wzięta do wnętrza wspomnień, nie?
Przepraszam, mogę przerwać?
Tak.
Wybacz.
Po drugiej stronie rzeczywistości. Do tej fotografii, zrobionej w tym samym duchu, użyłam autentycznej, autentycznego zdjęcia zrobionego jeszcze w Karmelu, w, w naszej celi. Siostry y, używały do wszystkiego słowo nasza, bo tak naprawdę nic nie należało do, do siostry. Znaczy, że jakbym powiedziała, że to była moja cela, chociaż tylko ja w niej mieszkałam i spałam, to byłoby to nieprawdziwe, dlatego że siostry ślubowały ubóstwo i wyrzekały się wszelkiego posiadania. Dlatego nawet jak miały śpiewnik, który do nich należał, w znaczeniu, że otrzymały go, to, to otrzymały go do używania na jakiś czas. Tak?
I dlatego mówiły nasz śpiewnik, a nigdy nie używały słowa mój śpiewnik. Dlatego używam teraz słowa nasza cela. Więc zdjęcie zrobione w naszej celi, w której ostatecznie tylko ja mieszkałam. I moment, który chciałam udokumentować za pomocą fotografii, to taki moment modlitwy dla mnie ważny, w którym zostałam napełniona miłością Boga. Myślę, że to było coś takiego, że Bóg sam zabrał mnie do swojego wewnętrznego świata. Dostałam się do Jego serca. Jakoś absolutnie Bóg wypełnił mnie swoją miłością. Bóg jako absolut miłość na świecie. I w tej intymności, która była całkowitą ciemnością, w pozytywnym tego znaczeniu we mnie pojawił się biały kwiat. Była to lilia. Wtedy jeszcze nie wiedziałam, co to za kwiat. Sprawdziłam znaczenie lilii. W duchowości lilia jest symbolem czystości i dziewictwa. I y, dziewica, co ciekawe, to jest kobieta, y, która wybrała jedynego oblubieńca. I tutaj tylko z Wami się podzielę, bo często dziewica jest kojarzona tylko z tym, że jeszcze nie miała seksu z mężczyzną, natomiast dziewica dlatego jest kojarzona często z zakonnicami, dlatego że one rzeczywiście w życiu nie mają seksu, dlatego że jako jedynego oblubieńca wybrały Boga. Ale ostatecznie nie idzie o seks tak naprawdę w dziewictwie, tylko o wybór jedynego oblubieńca, czyli o miłość. Fotografia moich butów, które rzeczywiście wtedy też zrobiłam, które widziałam w tej rzeczywistości, którą doświadczałam na zewnątrz. Też um, sandały. Karmelitanki bose chodziły tylko w sandałach i do tej pory chodzą tylko w sandałach. Jest to wyraz ubóstwa zakonnego.
Teraz
To zaczęłaś mówić o tym, o tych dwóch.
No, ja tylko mówię, że tu, tutaj te elementy tutaj to y, są y, przyniesione do nas y, fragment, y, karteczki na modlitwie, bo jak byłyśmy w zakonie, to ludzie przynosili nam y, modlitwy na karteczkach i miałyśmy taką specjalną ścianę, nie?
No powiedz, powiedz.
Ale to nie jest tak istotne, to jest tylko do...
Opowiedz mi o tych modlitwach na karteczkach. Czy to były fragmenty jakichś modlitw takich znanych, czy
Nie,
Nie, nie,
modlitwa
intencje, prośby.
nie, to są intencje.
czy prośby, czy intencje?
Proszę, tutaj nawet widać.
Aha, intencje po prostu.
Tak, proszę o modlitwę za Łukasza, chorego na nowotwór, takie jakieś historie.
Mhm.
To tylko takie dopełnienie, że tutaj buduję tylko obraz z tymi karteczkami, nie?
No wiem.
Próbuję coś tutaj w nim wiesz.
Nie, zainteresowało mnie jak gdyby, abstrahując od tego samego takiego działania.
Tak, tak. No, więc to też taką...
A kto, kto ci tą fotografię wykonywał? Czy sama sobie ustawiłaś, tak?
Ja sama ją zrobiłam. Mhm. Sama.
Najbardziej mi się tam ta historia o portrecie z dziećmi, z tymi gestami.
Eee... I użył takiego sformułowania, nie jest tak jak zwykła fotografia, która tylko fotografuje to, to co jest na zewnątrz. No to takie coś do mnie powiedzieć. No i postawiłam sobie za zadanie wtedy, znaczy ja wtedy nie wiedziałam, że będę mogła to zrealizować, bo wtedy nie myślałam o wystąpieniu z zakonu. No i jak już tutaj się znalazłam, to wiedziałam, że pierwszą rzeczą, którą chcę zrobić, to, to, to sobie sama udowodnić, że to jest możliwe. Zrobić taki obraz, który będzie jednak ikoną, bo fotografia jak najbardziej uważam, przez swoją wiarygodność, przez to, że jest dokumentacją rzeczywistości tej wizualnej, że ma w sobie ten wymiar prawdy, że to zaistniało, ma prawo wejść w tę rzeczywistość duchową, bo co to jest duchowość? To jest ta prawda tego, co się dzieje, tego, nie? Tego naszego życia, nie? I, i uważam, że fotografia jak najbardziej ma to prawo do tego, aby mówić, mieć w sobie te elementy, które ma ikona, ten zapis, który można przeczytać, jeszcze głębszy, bo ma, ktoś mówi, a to jest jakaś dziewczyna, nie Maryja, nie? Każde powołanie do macierzyństwa jest tym samym powołaniem, nie? Że to misterium wcielenia trwa, nie? My realizujemy nasze życie poprzez przez, przez powołanie, które otrzymujemy, nie? I dlatego uważam, że ma, ma prawo ta, ta dziewczyna tutaj być z tym swoim synem, nie?
Nie, to jest, wiesz, to jest po prostu oczywiste i się trzyma kupy bardziej niż parę innych rzeczy, wiesz. Z, dlaczego uważałaś, że będziesz mogła tego zrealizować będąc w zakonie? Taka formuła, że nie możesz była tak robić takich rzeczy? To też jest kupę.
Myślę, że tak, bo tam, bo tam jest też ta reguła posłuszeństwa, ta, tak, tak myślę, że, że nie mogłabym tego zrealizować. Ja tam robiłam tylko w posłuszeństwie fotografię, że proszę udokumentować to, proszę to, to, ale
No i brak kontaktu z zewnętrznym światem, nie?
i, i nie miałam też kontaktu z zewnętrznym światem, więc nie mogłam tak sobie, skąd ja bym wzięła takie dni w zakonie. Musiałabym być już chyba przełożoną i sobie sama się nie zadzwonić do stolarza, proszę mi, no gdyby, to już Pan Bóg by musiał chcieć, nie? Że widocznie chciał, że tutaj jest.
No nie, no no, po prostu tam zakonników, którzy robili Sensowne rzeczy jak najbardziej, czy księży, czy zakonników, wiesz.
Uważam, że to, to, to No, zakonnicy to piszą tylko ikony, a fotografią to już jest trudniej zrobić ikony.
No. Ja jestem też piszę, tylko nie przyjechać, zobaczysz. Z zostało.
Tak.
No.
Więc trochę się da ikona pisać dwa tygodnie tutaj chciałabym jeszcze kogoś przygotować.
Nie wiem, to dopiero to pójść pisać. Nie, no wiesz, próbuj szału dostanie, bo on teraz się raz sali. Tam się zapasował do ikony, to teraz salon czytasz.